Marynarzyk.
Czekaj, jeszcze raz. Marynarzyk.
Dobra, zaczynam.
Zrobiłeś to samo, co przed chwilą. <laughs> Mogłem to przewidzieć.
Jakby wyjść tylko od tego.
No właśnie, w ogóle tu jest dużo tych paradoksów, bo jeśli ktoś kocha, to nie jest mnie godny.
No.
Jak nie kocha tych swoich bliskich, to wtedy jest mnie godny. <laughs>
No. No ale paradoksem jest też to właśnie, no mi się to od razu rzuciło w oczy, te czytania, szczególnie pierwsze czytanie i Ewangelia, jakby zmiana kierunku tego, czego ludzie się zawsze spodziewali, żeby przyjąć błogosławieństwo, nie? Wyrazem tego błogosławieństwa było albo to liczne potomstwo, nie? Albo no, gość w dom, Bóg w dom, nie? Ta gościna starożytna u Semitów, nie? Przychodzą trzej mężowie do Abrahama, przynoszą błogosławieństwo, no i Sara dostaje tą obietnicę, i Abraham też, że urodzi Sara syna. Przychodzi Elizeusz do Szunemitki, daje obietnicę, będzie błogosławieństwo Boże, nie? Będzie potomstwo. I ludzie oczekiwali na to, żeby to błogosławieństwo przyjąć, żeby je mieć. A to, co robi Jezus, no to obdarowuje błogosławieństwem, bo On sam jest pośród swoich uczniów. On jako to źródło błogosławieństwa, ale nie zatrzymuje ich na miejscu. Mówię teraz idźcie i zanieście to błogosławieństwo. Kto was przyjmuje, ten mnie przyjmuje. Kto przyjmuje to, co wy niesiecie, przyjmuje to błogosławieństwo, które ja wam przekazałem. I to jest ciekawe, że na mszy świętej przychodzimy do kościoła i na koniec ksiądz udziela przecież błogosławieństwa, nie? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, idźcie w pokoju. Teraz idźcie i to błogosławieństwo zanieście ludziom. Ja was posyłam. Nie? Ładne to takie.
No myślę sobie, że te intuicje starotestamentalne miały coraz bardziej wymiar taki prawny też, bo było prawo gościnności bardzo mocno przestrzegane, że jednak to, co mówimy, gość w dom, Bóg w dom, to ono ma już korzenie bardzo stare. Widzimy w przypadku Sodomy bardzo mocno, jak przestrzegano prawa gościnności, nawet kosztem swoich domowników, swoich najbliższych, że Lot nawet był gotów wystawić na skrzywdzenie swoje córki, żeby tylko przestrzec tego prawa gościnności. I to coraz bardziej przechodziło to, co mówi rzeczywiście, czego nauczał Chrystus, że już nie tylko, że mamy być otwarci na to, że Bóg przychodzi do nas na różne sposoby i żeby zauważyć tą Jego obecność i błogosławieństwo, które przychodzi wraz z przyjęciem jakiegoś gościa, ale że On nas posyła właśnie z tym darem, niejako z takim mandatem, że wy macie iść i bądźcie pewni, że wy jesteście błogosławieństwem dla innych.
No to właśnie jest takie dwustronne. Z jednej strony mamy być czujni na to, że ktoś nas odwiedza z błogosławieństwem, ale i być odważni w tym, żeby ruszyć do kogoś z tym darem, że Bóg działa przez nas. Niektórzy mają takie myślenie, o ja niegodny, ja niegodna. Przez ciebie Bóg chce działać. Nie?
Tak, nie siedźmy na miejscu, nie siedźmy w jednym punkcie, ruszmy się z miejsca i nieśmy błogosławieństwo, którym Bóg nas obdarowuje.
Amen.